Hello, hello, hello. My name is DiTheOnion, jestem DiTheOnion albo Damian. I wracam do Was z kolejną porcją cebulowego Englisha, tak? Englisha z onionem. English on time with onion. Dzisiaj wracam do Was, żeby porozmawiać z Wami o past perfect. To przechodzimy sobie teraz przez czasy perfect. Mieliśmy present perfect. I have made several videos already, tak? Przeszliśmy sobie past perfect continuous. I have been making videos for the past 8 months, tak? Czy już nawet 9? Jezu, jak ten czas leci na swaroga. Dobry Jezu. W ogóle, a tak, to dołącza do nas nowy kolega, tak? Dołącza do nas Gibus. Chwalcie mnie, proszę, dajcie, chwalcie mnie i dajcie mi lajka i suba. Będzie nam towarzyszył Jezus dobrej wiedzy, tak? Jezus dobry przyjaciel, dobra mordeczka. He had been waiting to join us, tak? I tutaj posłużę się past perfectem continuousem, ale wiecie, jeżeli widzieliście present perfect i widzieliście present perfect continuous, to past perfect i past perfect continuous, o którym będzie następne wideo, może nie tylko o nim, mam wrażenie, że wyczerpię temat <laughs> bardzo szybko, ale to są czasy już dość proste. Co nie? Bo wam ostatnio mówiłem, że perfekty są po to, żeby trochę udoskonalać, tak? Poszerzać to pojmowanie tego present perfect, rzeczywistość rozszerzona z jakimś efektem i tak dalej. No to past perfect jest po to, żeby nam pokolejkować, co nie? Jakie rzeczy działy się w przeszłości, co było pierwsze, co było el primo w twoim ciągu logicznym, co nie? I na przykład to może działać tak, że mamy w zdaniu jedną rzecz, która była przed pierwszą i chcemy ją podkreślić, więc wtedy damy strukturę past perfect, a potem zaraz jakiś past simple, tak? No, ale może być tak, że to stoi takie stand alone, czyli samo z siebie. No, bo tutaj chodzi o to, że past perfect mówi o wydarzeniach, które, no wiadomo, przede wszystkim się wydarzyły, bo jest past, jest przeszłość, tak? Ale dotyczy to też tych zdarzeń, które były takie najbardziej OG. I tak jak mówię, może być tak, że jest ta struktura past perfect, a po nim past simple. Past perfect daje pierwszą rzecz, a past simple drugą. Na przykład I started cleaning after my guests had gone. Tak? Czyli ja zacząłem sprzątanie po tym, jak moi goście wyszli.
I started cleaning after my guests had gone. After he had left, I started preparing dinner, tak? Czyli to tutaj, żeby też była ta kolejność, bo ona jest wymienna, co nie? W zależności od tego, która rzecz jest pierwsza w zdaniu takim przeszłym, która jest tą OG, która jest przed wszystkim innym, no to musicie pamiętać o tym, żeby dać to w past perfekcie właśnie. Zaznaczamy, że to jest pierwsze, tak? Had gone, poszli sobie, had left, wyszedł sobie, tak? A ta druga część to już musi być, no po prostu, ona się stała, tak? Więc zwykły past simple, tak? After he had left, po tym jak on wyszedł, I started preparing dinner, tak? Ja zacząłem przygotowywanie obiadu. Albo I started cleaning after my guests had gone, tak? Zacząłem sprzątanie po tym, jak goście wyszli. To może być na odwrót, tak? Ta struktura może się zmienić, ale chodzi o to, żeby pamiętać, że ten czas past perfect jest do tego, żeby podkreślić nam ważne rzeczy. I on często pojawia się po takich zwrotach właśnie jak after, tak? Jak as soon as, czyli tak szybko jak, the moment that, w momencie, w którym, until, czyli do czasu, do momentu, tak? Na przykład I didn't say anything until she had finished talking, tak? I didn't say anything until she had finished talking. Nie mówiłem nic, nie powiedziałem nic, do czasu, aż ona nie skończyła mówić, nie? Tutaj w ogóle punkty dobrego chłopaka. Guys. That's what you should do for your girls, nie? Dajcie jej się wygadać, potem się odzywajcie. Albo na przykład after she had moved out, I found her notes, tak? Po tym, jak się wyprowadziła, znalazłem jej notatki. Najpierw się wyniosła, potem znalazłem notatki, ale nie damy tych dwóch rzeczy w past simple, no bo past simple to jest po prostu rzecz dokonana. Stało się i się stało i się stało i się stało, tak? Nie jest pokazane rozróżnienie czasu, tak? To musimy całe zdanie zbudować wokół tego, żeby dać to rozróżnienie czasu. Past perfect jest do tego, żeby nam tą różnicę czasu zrobić za nas, tak? Taki czas, można powiedzieć, za przeszły. Za przeszłe to jest takie. No to takie, że za przeszłością jeszcze się kryje. A? Nie? A? No to ja mam nadzieję, że to zrozumiałe. Bo jeżeli to jest zrozumiałe, kochani wy moje, kochane wy moje cebulki, to sam ten czas nie jest skomplikowany. Nie różni się w strukturze od pozostałych czasów, jeżeli chodzi o pytania tak lub nie, pytania typu what, tak, how much i tak dalej. Nie różni się, jeśli chodzi o robienie tagów. Tak. I chodzi też o to, że ten czas funkcjonuje w tych samych prawidłach, co cała reszta czasów, tak? Więc odświeżenie sobie reszty struktur będzie dość logiczne, jeśli będziecie pamiętali, a do czego służy ten czas, czyli do kolejkowania rzeczy w przyszłości, ale też może służyć do tego, aby powiedzieć, że coś miało skutek już od dawna, albo nie wiem, coś było wiadome od dawna, że coś już ma dawno zakorzeniony efekt. Na przykład I had known about this for a while. Wiedziałem o tym już od chwili, tak? To nawet będzie od dłuższej chwili, bo jak użyjemy tego past perfecta, automatycznie rozmówca anglojęzyczny założy, że a, mówimy o dłuższym okresie czasu, ja muszę teraz wytężyć szare komórki i dobrze posłuchać, da, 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 dobrze, dobrze. Albo też takie they had had this problem for a while, że oni mają ten problem od chwili. To jest takie zdanie, w którym się, tak jak reszta po prostu, jak zawsze, kolorki itp. To patrzcie, to had had. Teraz przejdziemy sobie do tylko szybkiego odświeżenia. Mówiłem, że czasy perfect operują z have, tak? Present perfect i present perfect continuous, have i has w zależności od osoby, a past perfecty funkcjonują z had jako tym auxiliary verbem, tym czasownikiem pomocniczym, tym operatorkiem. Pamiętacie? Be, do, have. Już nie będę znowu robił slajdu na to, musicie już je kurde wiedzieć, jak jesteśmy na past perfekcie. No, come on, do reszty wideo proszę wracać. Proszę sobie wszystko przypomnieć, odświeżyć w ogóle, jak już tam będziecie przeglądać, to ja proszę o lajki, komentarze i w ogóle bym prosił o to, żeby najlepiej jakiegoś suba zostawić, a jeżeli to nie jest wam potrzebne, no to jeżeli chcecie korepetycje, to się odezwijcie. DiTheOnion na Discordzie, Damian Maciesza na Facebooku i w życiu w ogóle prywatnym, tak? Więc jeżeli ktoś byłby chętny na lekcję, proszę się odezwać. Ja zapraszam. No bo to tutaj tylko jakieś 15, może 20 minut. Co to jest? Co to jest, żeby się języka pouczyć? Najwyżej możecie sobie odświeżyć to i jeżeli ktoś się przygotowuje do kartkówki sprawdzianu, etc. You can do this, mordo! Bubr, kurwa! Bubr! Zawsze się wzruszam, jak mówię o bobrze.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
<laughs> Wtedy tylko jedno w głowie mam, koksu 5 gram. Odlatuję sam w krainach starych memów, powiem wam. <laughs> Had, had. Dlaczego? No bo had jedno to jest operator. Operatory są potrzebne w języku angielskim, bardzo potrzebne. I właśnie w przypadku czasu past perfect, jak mówiłem, i past perfect continuous, będziemy mieli had jako ten pomocniczy czasownik. No a drugie had, no to jest już zwykły have, tak? Że oni mają ten problem od dawna, czyli oni Mają posiadanie tego problemu od dawna, tak? Dlatego operatory są w angielskim ważne, bo nam operują, jaką myśl chcemy przekazać, tak? Czy chodzi o działanie, o posiadanie, czy o bycie, stan istnienia. Stąd jest takie czasem dziwne coś jak had had obok siebie, tak? They had had this problem for a while, tak? Już mają ten problem od dłuższej chwili. I to jest też to, że mamy had, no bo jak używamy czasów perfect, to używamy której części nieregularnej? Trzeciej, dokładnie, tak. Tej trzeciej części tabelki nieregularnej używamy, kiedy mówimy o czasach perfect, więc no to jest trzecia forma czasu have, dlatego had had, tak? No a jeżeli nie ma formy nieregularnej, to dodajemy ed, dokładnie, ed, ed, ed. To jeśli chodzi o podstawowe rzeczy z tym czasem, to byłoby, kurde, wszystko. Tak, jest używany do tego, żeby podkreślić, która rzecz była taka zaprzeszła, która była pierwsza, nadać hierarchię rzeczom przeszłym, tak? Albo żeby podkreślić, że coś ma stały już długi efekt. Tak? It happened so quickly, it happened so quickly, it had happened so quickly, tak? To stało się tak szybko, stało się tak nagle, Jezus Maria. W jednej chwili miało 800 plus, a w drugiej mój mąż leżał najebany. <laughs> No. Więc ważne jest tylko, żeby pamiętać, że używamy tego had, czyli operatora w trzeciej formie, po nim czasownika w trzeciej formie lub z końcówką ed. No a potem reszta zdania, co nie? No i jak robimy pytania had you known about this? Tak samo jak w przypadku każdych innych pytań tak lub nie z operatorem, tak? Czyli had you known. Najpierw jest operator, osoba, czasownik odpowiednio odmieniony, no i reszta zdania, przedmiot zdania, jakieś tam przysłówki, przymiotniki, ujemuje dzikie węże. No jeszcze mamy zaprzeczenia, no czyli zaprzeczenia to jest zawsze not, czyli w tym przypadku had robi nam się hadn't. I had not eaten at that restaurant before today, czyli nie jadłem w tej restauracji aż do dziś, albo nie wiem, Samantha, co my tu mamy? Samantha hadn't had time to explain her side of the story. Samantha nie miała czasu, żeby wyjaśnić jej stronę, jej wersję historii. Słownik, żeby was to nie konfudowało, żeby was to nie myliło, że są dwa have obok siebie czasem, albo dwa do obok siebie czasem. Trzeba pamiętać, że jeden operuje zdaniem, po cholerę ono jest, a drugi jest po to, żeby powiedzieć, co to za cholera, tak? <laughs> Która wyrabia coś z tym zdaniem. Co jeszcze? No pytania what, how much i tak dalej. What had they said that made him so angry, tak? Co oni takiego powiedzieli, że on się tak wściekł?
Czyli proste, znowu, tak jak we wszystkich innych, przedrostek, fraza pytająca idzie przed operator. No i na koniec jeszcze tylko przypomnę o tych pytaniach rozłącznych, takich tag questions, no nie? I know you know them, don't you? Wiem, że o nich wiesz, co nie? Bo już widziałeś poprzednie wideo, ja tłumaczyłem o tag questions w wideo z pytaniami, warto sobie tam zajrzeć, jeżeli ktoś nie pamięta. No tag questions po prostu opierają się na had, tak? Jennifer hadn't spoken to you about it. Had she? Jennifer hadn't spoken to you about this. Had she? Jennifer z tobą o tym nie rozmawiała. Prawda? Czyli po prostu jak robimy tag questions, to tak jakbyśmy dawali zaprzeczenie tego operatora, który użyliśmy. Tak? Mamy hadn't, musi być had, no mamy had, musi być hadn't. No razem oczywiście z podmiotem, o który chodzi, tak? Jedyne, co mi zostało, no to oczywiście przypomnieć lajki, suby i tak dalej. Ja to naprawdę jestem malutki, to mi by bardzo pomogło, jeżeli czujecie, że z czymś wam pomogłem. Jeżeli czujecie, że nie wyjaśniłem wszystkiego w pełni, coś jest niejasne, no to w komentarze za rura, rura, rura i pisać. No a jeżeli ktoś chce coś więcej się dowiedzieć o angielskim, to spokojnie, przedział od 5 do 70, od 50 do 70 zł się dogadamy z korepetycjami. Na chill bombie, wiecie, gdzie pisać, co nie? No to zostało tylko shortlista, słowniczek nasz. Dobra, jak zauważyliście po tych zdaniach, ta irregular verbs tabelka jest dla was najważniejszym słowniczkiem. Dla każdego, kto uczy się angielskiego, tabela czasowników nieregularnych jest najważniejszym słowniczkiem, więc wrzucę ją w opis, tak? A jeśli chodzi o samą shortlistę, mamy dzisiaj troszkę ciekawszą, już się trochę w niej podziało, bo mamy na przykład stand alone, czyli takie pojedyncze, takie własne, jednostkowe coś, coś pojedyncze, najlepiej tak, co nie? Prepare, prepare, przygotować, przygotowywać, przygotować, preparations, stąd też są na przykład przygotowania, tak, preparations for an exam, przygotowania, to, preparations to an exam, przygotowania do egzaminu, tak. Move out, wyprowadzać się i to też daje, żebyście, no bo wiecie, jak skończymy czasy, będzie trzeba mówić o czymś dalej. No pierwsze rzeczy, o których będzie trzeba powiedzieć, to przyimki, które dla mnie są prepositions, są w chuj. Nie boję się tego stwierdzenia. W chuj ważniejsze od czasów. Nawet w języku <laughs> angielskim. Bo oczywiście znając trzy czasy, teraźniejszy, przeszły i przyszły, jakoś się da dogadać, ale jak zdania nie będziesz sklejał przyimkami, to będą patrzyli na ciebie jak na debila, nie będą wiedzieli, o co chodzi. Możesz być głupi w czasie present simple, w czasie past perfect, w czasie future perfect. Bez problemu, jeżeli nie znasz przyimków. W każdym z tych czasów świetnie wykutych możesz być debilem. Dasz radę! Jeżeli nie nauczysz się przyimków, ja w ciebie wierzę, będziesz w stanie być kretynem. Możesz to zrobić!
No hejka, co tam się z tobą dzieje? Skąd to zwątpienie? Dlaczego chcesz teraz się poddać tylko dlatego, że raz czy drugi ci nie wyszło? To nie jest żaden powód.
Notes to ja dałem, bo to jest nie tylko notes, ale to są też notatki, tak? A w ogóle to note to jest notować, tak? Ale note to może być też nuta. Więc to jest takie, wiecie, niby notes, ale też notatki, niby nuta. A single note, pojedynczy nawet taki może być, pojedynczy dźwięk, ktoś może tak nawet powiedzieć. Więc no akurat takie troszkę konfudujące słówko. Mess, bałagan, tak? No po prostu. <laughs> Angry, I'm very angry, rrr, angry, zły, wściekły, tak? Dałem, choć pewnie to znacie, no bo jednak jak tak patrzę przez shortlisty, to ostatnio coraz krótsze się robiły. Chciałem coś dodać, chociaż to i tak jest sążna lista na 7 pozycji, naprawdę. Uhuhu. No i dobra, z mojej strony to wszystko. Jeśli macie pytania, wiecie, co robić. No mówię, past perfect, spójrzcie sobie jeszcze raz na przykłady, bo tu tylko chodzi o to, żeby kolejkować te zdarzenia w czasie, więc musicie mieć z tyłu głowy przede wszystkim strukturę had plus trzecia forma czasownika lub ed, no i reszta zdania. Wszystkie reguły prawideł, tagów, tak lub nie, pytaniu how many, what, takich bardziej dopytujących, tak? Tych pytań bardziej szczegółowych, no to tak samo jak w innych czasach. Tylko ta jego rola. Dobrze, z mojej strony to wszystko. Pozdrawiam Was serdecznie. Życzę Wam wesołych świąt, mokrego dyngusa, smacznego jajka. Gdybyśmy się nie zobaczyli, to dzień dobry, miłego popołudnia i dobranoc. Trzymajcie się, mordeczki.